Pojawił się pierwszy inwestor w Strzegomskiej Podstrefie Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej. W piątek w Strzegomskim Ratuszu uroczyście podpisano umowę, która pieczętuje powstanie pierwszej fabryki. Umowa uruchamia procedurę uzyskania zezwolenia na wprowadzenie działalności w podstrefie Strzegom oraz nabycie gruntu pod budowę fabryki. Inwestorem jest firma F S B Piekarnie Spółka z o o. Zajmuje się ona produkcją pieczywa, które między innymi będzie dostarczane do takich sieci jak McDonald's. Wstępny planowany koszt inwestycji to sto dziesięć milionów złotych. Na początku w nowym zakładzie pracę znajdzie sześćdziesiąt pięć osób. Jak podkreślali przedstawiciele inwestora, Strzegom wybrali z racji dobrej atmosfery, jaką władze tego miasta tworzą.
Nasza inwestycja, którą planujemy, ma składać się z dwóch faz. Na początku planujemy pierwszą fazę, która ma doprowadzić do powstania zakładu o powierzchni kilkunastu tysięcy metrów kwadratowych i zatrudnienia około sześćdziesięciu do sześćdziesięciu pięciu osób. Natomiast w zależności od sytuacji, a mamy nadzieję, że, że wiemy, jak piec bułki i, i uda nam się bardzo szybko zrealizować drugą fazę, doprowadzimy do powstania kolejnej fazy, gdzie będą kolejne linie produkcyjne i oczywiście zatrudnienie dla kolejnych e, kilkudziesięciu osób, w co wierzę gorąco, będzie to miało miejsce bardzo, bardzo szybko.
Idea utworzenia w Strzegomiu podstrefy Wałbrzyskiej Specjalnej Strefy Ekonomicznej powstała kilka lat temu. Dziś przynosi pierwsze owoce.
Sytuacja jest szczególna, bo przecież wiele lat strefa stała pusta, nakłady, które ponieśliśmy w tej strefie, no, znaczyły dużo w budżecie gminy, kiedy zostały, kiedy były wydatkowane. No i przez wiele lat nie udawało nam się doprowadzić do sytuacji, kiedy moglibyśmy zachęcić inwestorów na wejście do podstrefy strzegomskiej, o którą walczyliśmy zaciekle jeszcze jako poprzedni radni, poprzednie rady. Dziś po trzech, prawie czterech miesiącach negocjacji z firmą F S B Piekarnie Spółka z o o podpisujemy umowę kaucyjną, która, tak jak mówiłem, rozpoczyna ten proces inwestycyjny. Mamy harmonogram określony, jest on bardzo napięty i oczekujemy, że w bardzo szybkim tempie, oczywiście wszystko zgodnie z prawem, ale jeśli chodzi o podpisanie aktu notarialnego, że odbędzie się on w takim dosyć szybkim tempie po realizacji terminów ustawowych ogłoszenia przetargu.
Mogę tylko pogratulować sukcesu i przede wszystkim tak wspaniałego zespołu, z którym nam też było dane pracować. Mam nadzieję, że jest to pierwszy inwestor i szybko uda nam się wspólnie znaleźć kolejnego, być może współpracującego z F S B Piekarnie.
Panie dyrektorze, mam nadzieję, że drugi etap realizacji inwestycji, o której tutaj Pan wspominał, nastąpi jak najszybciej i równie sprawnie jak tym razem. My ze swojej strony deklarujemy pełne wsparcie, pełną pomoc i możemy życzyć powodzenia w realizacji tej inwestycji.
Podpisania umowy władzom Strzegomia gratulowali starosta świdnicki Zygmunt Worsa oraz poseł na Sejm Monika Wielichowska. Ten kolejny po utworzeniu podstrefy krok w kierunku zapewnienia nowych miejsc pracy jest dla władz gminy dużym sukcesem. Oby był on pierwszym krokiem, za którym następować będą kolejne, przyczyniające się do poprawy warunków życia mieszkańców Strzegomia i okolic.